Dwa spośród najstarszych zachowanych globusów w miejscu nieodkrytych jeszcze przez Europejczyków ziem zawierają łaciński napis Hic sunt dracones, czyli tu są smoki. Jest to nawiązanie do wcześniejszej praktyki, gdy niektóre średniowieczne mapy świata w miejscach tych nieznanych i nieodkrytych ziem zawierały rysunki smoków i innych mitycznych potworów. I wyrażało to oczywiście związek tego, co nieznane i obce, z czymś strasznym i niebezpiecznym. I dla wielu z nas na naszej mentalnej mapie taką ziemią pełną smoków i potworów pozostaje islam. Wilfred Cantwell Smith, kanadyjski badacz islamu oraz religii w ogóle, powiedział kiedyś, że pomyłką jest sprowadzanie islamu do jednego z dostępnych typów religijności, bowiem to, czym islam rzeczywiście jest od 14 stuleci, to jeden z historycznie najistotniejszych sposobów na bycie człowiekiem. Islam jest jedną z tych religii, które obecne są nie tylko w sferze, o której konwencjonalnie myślimy jako o sferze religijnej, więc sferze dogmatów, rytuałów i pewnej obyczajowości. Islam, przenikając wszystkie sfery życia, jest całościowym i holistycznym sposobem bycia człowiekiem. Sposobem, który nie tylko wygenerował jedną z najważniejszych historycznych cywilizacji, ale też który do dzisiaj jest jednym z głównych aktorów na scenie naszego świata. Czy więc się to komukolwiek podoba, czy nie, islam jest dużą częścią naszej przyszłości. Nie tylko przyszłości globalnej, ale również i w naszym europejskim kontekście. Warunki, w jakich miliony muzułmanów pojawiły się w dzisiejszej Europie, sprawiają oczywiście, że póki co łatwo jest go zbywać jako religię imigrantów, a więc jako tymczasowego gościa z zewnątrz, a nie jako europejską religię i jeden z istotnych sposobów na bycie człowiekiem w Europie. Ale oczywiście jest to tylko kwestia czasu, zanim pierwsze pokolenie imigrantów wraz z drugim czy trzecim pokoleniem, szukającym jeszcze swojego miejsca i wypracowującym sobie dopiero najbardziej odpowiednie formy ekspresji swoich wartości w europejskich warunkach, Stanął się niczym innym jak jednym z dostępnych sposobów na życie i bycie człowiekiem, oferującym wartościowe odpowiedzi nie tylko na uniwersalne, ludzkie, ale też i na specyficznie europejskie pytania i problemy. Ten status islamu i ten fakt, że jest on nieuniknioną częścią naszej wspólnej przyszłości, oznacza, że niezależnie od tego, czy oceniamy islam pozytywnie, czy negatywnie, czy czysto neutralnie, trudno jest dzisiaj zaprzeczyć konieczności jego rzetelnego poznania. A dużą częścią rzetelnego poznania islamu jest poznanie tego, w jaki sposób islam rozumie sam siebie. Innymi słowy, jak rozumie islam jego własna tradycja interpretacyjna, jego własna teologia, jego własna historia intelektualna. Nazywam się Arek Miernik i jestem muzułmańskim teologiem i zapraszam Państwa do wybrania się ze mną tam, gdzie żyją smoki. Zapraszam do poznania islamu w oczach jego własnej tradycji teologicznej. Dobrym punktem początkowym takiej podróży jest moja seria 6 krótkich wykładów pod tytułem Wprowadzenie do islamu, którą można znaleźć dość łatwo na YouTube i do której link można znaleźć w komentarzach poniżej. I w której to serii odpowiadam na pytania, czym w ogóle jest islam, w jaki sposób widzi on Boga, kim był jego prorok, o czym mówi Koran, czym jest szariat oraz na czym polega podział na sunnitów i szyitów. I po tej wprowadzającej serii zapraszam natomiast do kolejnych, już w tej chwili przygotowywanych wykładów, w których przyjrzymy się temu, na ile straszne rzeczywiście są smoki islamu.